Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie miesięczne na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych pod znakiem Strzelca. Moje kochane Strzelce, mam nadzieję, że to czytanie będzie do Was pasować, będzie z Wami rezonować, być może tylko części będzie pasowało do Waszej sytuacji, którą w tej chwili macie. Także weźcie to, co Wam jest potrzebne, przydatne, pomocne, a resztę zostawcie na boku. No i zobaczymy pierwszą kartę, jaki będzie Wasz temat w tym miesiącu. Śmierć. No to tutaj coś się będzie u Was kończyło. Nie przestraszcie się, bo to jest karta bardzo pozytywna, mimo tego, że to jest śmierć. Um, mówi, że coś się skończy, coś, co było, było niepotrzebne w Waszym życiu, być może coś, co się już długo ciągnęło i w końcu przyjdzie e, koniec właśnie tego, co Was gnębiło. Może też być. Zobaczymy, co tutaj jeszcze karty będą chciały pokazać. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało. Pomagało dziewiątka monet, świetna karta. Zobaczymy, co będzie dalej. Wasza świadomość, król kielichów, podświadomość. Dziesiątka kielichów. No, macie świetne karty. To, co było. Słońce. To, co będzie. Dwójka buław. Wasza energia, dziewiątka kielichów. Energia zewnętrzna, as kielichów. Wow! <laughs> E, obawy lub nadzieje, eremit, czyli pustelnik i na końcu mamy wóz. Kochani, wow, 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 wow. No powiem Wam, świetne karty macie. Zobaczymy, jak to czytanie się jeszcze rozwinie, ale karty są świetne. Czyli tak jak powiedziałam, Waszym tematem jest śmierć. Coś się zakończy, coś będzie nowego, coś pójdzie do przodu, zacznie się dziać. W końcu na co chyba już dawno, dawno, dawno czekaliście. I dziewiątka monet, tutaj ta karta właśnie będzie bardzo pomocna, coś zacznie się dziać, jeżeli chodzi o finanse, jakąś zmianę właśnie finansową. W końcu będziecie mogli plony swojej pracy zebrać, tak to mogę powiedzieć. Zobaczymy, co tutaj jest, co tutaj się kryje pod tym waszym tematem, co karty jeszcze będą chciały dopowiedzieć. Czwórka mieczy, słońce, I trójka buław. No właśnie mieliście taką fazę tutaj, ta, ta czwórka tych mieczy pokazuje, że człowiek wiele nie mógł zrobić, właściwie stał w miejscu, chciał, ale no coś mu nie wychodziło, coś go blokowało i to się skończy. W końcu zaświeci dla Was słońce, zaczniecie działać, w końcu się otworzą dla Was nowe możliwości w tym kierunku, który właśnie sobie tutaj wyznaczyliście. I trójka buław, tutaj się pokazała karta, która właśnie mówi o tym, że wystart-, wystartujecie z czymś nowym. Czyli ta faza, ta faza tutaj tej czwórki tych mieczy, to idzie do przeszłości. I, i zacznie się coś nowego, zacznie się coś nowego. W przeszłości mieliście słońce, były, coś zac-, zaczęło się już dziać, coś było pozytywnego w waszym życiu, już zaczęło się coś kręcić, ym, i właściwie życie was obdarzało już przedtem, e, prom-, swoimi promieniami, tymi możliwościami, abyście je mogli wykorzystać i teraz będzie czas właśnie na to, żeby to wykorzystać. Także dwa razy macie słońce, świetne karty i zacznie się coś nowego w waszym życiu dziać. Jeżeli chodzi o waszą świadomość, podświadomość, tutaj mamy w świadomości Króla Kielichów piękna karta mówiąca o tym, że, em, będziecie mieli prawdopodobnie pomoc również z zewnątrz. Ktoś pokaże się, kto będzie ba- dla was bardzo pomocny i, e, będziecie mieli taką do-, dobrą, em, komunikację z tym człowiekiem. Ktoś, kto będzie, e, do-, dobry, pomocny, kto wam tutaj właśnie, e, w tym projekcie, że tak powiem, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale, e, coś, coś u was się kręci. W każdym razie tutaj k-, ten ktoś będzie dla was, em, stał z pomocną dłonią, e, otworzy również swoje serce przed wami, też może być, bo ten król kielichów to jest również energia pokazująca, em, energię miłosną, tak? Nie musi być, nie musi być to, e, związane z miłością, to może być po prostu ktoś bardzo pozytywny w waszym życiu, ale również może świadczyć właśnie o miłości, a mamy w, w energii zewnętrznej as kielichów. Coś nowego będzie, coś nowego będzie, ale tutaj zobaczymy, to zobaczymy później.
Podświadomość, dziesiątka kielichów. No wy chcecie w końcu się cieszyć i być szczęśliwymi, tak, z tym swoim partnerem, z tym kimś, kto tutaj być może właśnie Wam będzie pomocny. Chcecie się cieszyć tym, co sobie w życiu wypracowaliście, że tak powiem, waszymi bliskimi, waszą rodziną. I zobaczymy, co tutaj jest jeszcze w waszym sercu siedzi. Piątka monet, dwójka monet i znowu król kielichów się pojawił. Wy się przejmowaliście tutaj, powiem tak, wy się troszeczkę przejmowaliście, jeżeli chodzi właśnie o sprawy finansowe, o jakieś troski życiowe, że tak powiem. No i tutaj um, życzycie sobie, powiem tak, życzycie sobie zmianę. Liczycie na tą pozytywną zmianę w waszym życiu, że coś w końcu zacznie się dziać, że coś w końcu pójdzie do przodu i właśnie ten król kielichów wam pomoże. No ten król kielichów jest w waszej, waszej świadomości, jest w waszej podświadomości. Wy macie nadzieję, że w końcu zacznie się coś w waszym życiu kręcić pozytywnie i będziecie właśnie mieli kogoś przy boku, kto wam będzie w tym pomocny. Także tutaj są zapowiedziane e, takie pozytywne momenty i wy liczycie na to, że właśnie coś takiego będzie i będziecie robić wszystko w tym kierunku. I tutaj mamy również tą dziewiątkę kielichów, która właśnie idzie, e, wpływa właśnie na wasz temat, czyli też ta radość, ta radość. Wszystko będzie się kręciło w tym kierunku, aby się cieszyć, się cieszyć, być szczęśliwym, doprowadzić coś, co było już wcześniej zamierzone do końca i w końcu z tym e, tak naprawdę wystartować, nie tylko czekać, ale naprawdę wystartować, coś w końcu wprowadzić do swojego życia, na co już długo czekaliście. Em, tutaj macie tego eremita, jeżeli chodzi o wasze nadzieje, obawy. Powiem bardziej nadzieję, bo ten pustelnik właśnie pokazuje takie wyciszenie, aby się zastanowić na tym, co jest dla was, dla was w życiu ważne. I wydaje mi się, że czasami właśnie być może będzie Wam potrzebny taki, taka chwila spokoju, aby dalej działać, aby skupić się na tym, co jest dla Was ważne, zastanowić się nad um, swoją przyszłością, nad tymi celami, które sobie właśnie w życiu wyznaczyliście i nad, nad um, spełnieniem tego, nad spełnieniem właśnie um, tego projektu, czy, czy zastanawianie się nad tym, jaką, czy ta droga, którą wybrałam, wybrałem, czy ta droga jest właśnie pozytywna dla mnie, czy może ten plan zmienić, tak? Tutaj będziecie się dużo zastanawiać i, i to jest bardzo pozytywna energia, bo właśnie pokazuje takie troszeczkę wyciszenie duchowe, które jest bardzo potrzebne do tego, aby dalej działać, aby się zastanowić bardzo dokładnie nad tym, co człowiek w życiu chce i jaki ma plan, czy ten plan jest odpowiednim planem. Także to również Was będzie tutaj kierowało. I, no i mamy tego asa kielichów energii zewnętrznej, czyli ktoś, być może w Waszym życiu się pojawi, ktoś nowy, lub to jest Wasz partner, z którym jesteście w tej chwili i ten partner będzie Wam tutaj właśnie w podążaniu za, za, tymi, za tym celem, który tutaj macie, będzie Wam bardzo przydatny, pomocny. I zobaczymy, co tutaj jeszcze ta karta dopowie. Mamy kapłana, dwójka mieczy i szóstka kielichów. Powiem tak, ten człowiek się dużo zastanawia nad tą relacją z Wami, czy tą, czy tą mm, relacją, która dopiero będzie, tak? Bo ten człowiek może się pojawić w Waszym życiu lub może już jest w Waszym życiu. I ten człowiek bardzo właśnie będzie się zastanawiał nad tym, jak to zrobić, jak się zachować, bo chciałby, żeby ta relacja z Wami była budowana na szczerości, na prawdzie, na czymś, co będzie solidne na przyszłość. Ten człowiek to, to będzie ktoś, kto przyniesie ze sobą takie, jak to powiedzieć, doświadczenie życiowe, rozsądek. To będzie ktoś taki rozsądny, kto będzie się zastanawiał nad życiem, kto wie już, jak niektóre sprawy w życiu się potoczą z własnego doświadczenia. Być może to jest ktoś starszy, kto już coś przeżył i pewne rzeczy rozumie czy widzi inaczej, jak człowiek, który nie jest, nie ma dużego doświadczenia życiowego. Ten ktoś przyniesie ze sobą również inne spojrzenie na pewne sytuacje, I mam takie uczucie tutaj, jak patrzę właśnie na tą dwójkę tych mieczy, że pewne sprawy będą dla Was bardziej przejrzyste, bardziej klarowne właśnie dzięki tej osobie, dzięki tej wymianie z tą, z tą osobą, bo ten człowiek, tak jak powiedziałam, jest człowiekiem bardzo rozsądnym i dojrzałym. Być może zatęsknicie również za tym, aby w Waszym życiu pojawiły się znowu, tak, znowu takie przyjemne, takie dobre chwile, bo ten człowiek będzie chciał to właśnie przynieść ze sobą. Właśnie takie szczęśliwe chwile. I te szczęśliwe chwile są dla Was bardzo tutaj ważne, bo y, tutaj widzimy te karty, ta dziesiątka kielichów, dziewiątka kielichów, y, dwa razy ten król się pokazał, tak, ten kielichów. Wam jest bardzo potrzebny właśnie taki człowiek, który przyniesie troszeczkę stabilności w Waszym życiu, ale również taki spokój wewnętrzny, o którym też również ta dwójka tutaj mówi. Ten człowiek przyniesie ze sobą również taki, taki spokój wewnętrzny, jak również zewnętrzny. Być może ten człowiek spowoduje, że coś właśnie się zakończy, a tutaj mamy ten temat, tak, ten, ta śmierć, że coś się zakończy, co do tej pory dla Was było niekorzystne, jakaś walka, być może zewnętrzna, być może z, z kimś, lub jakaś walka właśnie wewnętrzna, która jest w Was w środku. Taki spokój zapanuje w Waszym życiu. Przynajmniej ten człowiek przyniesie to ze sobą. I to już tylko będzie od Was zależało, co Wy z tym zrobicie, czy Wy to przyjmiecie, czy nie przyjmiecie i czy ten spokój w Waszym życiu zapanuje, bo te możliwości tutaj będziecie mieć. I yy, ja mam takie uczucie, jak patrzę na te karty, że wielu z Was właśnie marzyło o tym, chciało właśnie tego spełnienia, tego szczęścia yy, i życzyło właśnie sobie takiego króla kielichów, który przyjdzie z pomocną ręką. No i nagle ktoś się pojawia. Tak jak powiedziałam, to może być ktoś z zewnątrz, ktoś zupełnie obcy, ale to może być również Wasz partner, z którym już jesteście dłuższy czas i ta relacja zacznie się zmieniać. Zauważycie, że ten człowiek ma również inne strony, takie bardziej pomocne strony. Być może właśnie w tej sytuacji pokaże e, właśnie którąś z tych swoich takich pozytywnych stron i będziecie tego człowieka bardzo doceniać. Ok, zobaczymy tutaj, co tutaj z tymi dwoma kartami się dzieje. Tutaj mamy właśnie te karty na przyszłość. Co, co będzie się działo w tych następnych tygodniach.
Dwójka buław pokazuje, że człowiek właśnie chce z czymś wystartować, czymś nowym, o czym mówi również trójka buław, która trójka oczywiście już troszeczkę dalej jak dwójka, ale tutaj człowiek się jeszcze zastanawiał, czy zastanawia, będzie się, będziecie się być może jeszcze zastanawiać przed y, tym, jak tutaj właśnie wystartować, jak y, doprowadzić swoje plany, jak wprowadzić swoje plany w życie. I tutaj mamy na końcu właśnie um, wóz. Wóz, mocna karta pokazująca, że zacznie coś się dziać, tu nastąpi dynamika, e, zacznie coś się e, dziać w waszym życiu, coś nabierze szybkości, coś nabierze kolorów i być może właśnie dzięki temu królowi kielichów. Zobaczymy, co tutaj jeszcze się dzieje, co będzie się działo. No i mamy królową kielichów dodatkowo. Ok. Dziesiątkę buław i pazia kielichów. E, I powiem tak, że po prostu pewną sytuację opuścicie. Tutaj ta w środku ta karta, ta dziesiątka tych buław pokazuje właśnie, że byliście przygnieceni jakąś sytuacją, coś wam nie pasowało i um, marzyliście o tym, liczyliście na to, że właśnie przyjdzie jakaś pomoc z zewnątrz, że w końcu jakaś sytuacja się zakończy. No i tutaj mamy tą sytuację, która się zakończy. Ta śmierć tutaj się pokazała, tak? Coś się zakończy. Coś, co było do tej pory niezbyt dobrego i ta dziesiątka pokazuje, że wy po prostu byliście czymś przygnieceni i e, to się skończy. Wy opuścicie tą sytuację, to nie było dla was, to było dla was za dużym ciężarem, aby w tej sytuacji przez cały czas e, siedzieć i istnieć, tak? I e, opuścicie tą sytuację, pójdziecie inną drogą, tą drogą być może, którą wam tutaj pokaże ten król tych kielichów. Ten ktoś, kto właśnie tutaj się pokazuje, kto będzie dla was pomocny. I tutaj również widać miłość, paź kielichów, coś nowego zacznie się, coś pozytywnego w waszym życiu. Królowa kielichów również się pokazała, karta mówiąca o tym, że człowiek zdaje się na swoją intuicję, będzie prosił świat, życie o to, żeby było mu pomocne i tutaj ta pomoc przyjdzie. Także ja powiem Wam, że to czytanie dla mnie jest takie krótkie i klarowne. E, tutaj w Waszym życiu coś się zakończy, tak jak powiedziałam na samym początku, coś, co nie było dla Was takie dosyć przyjemne.
co już właściwie nie zdawało egzaminu, też można tak powiedzieć, co było niepotrzebne w waszym życiu i to się troszeczkę ciągnęło i e, zaświeci dla was słońce, zaczniecie się cieszyć, cieszyć e, szczęściem z inną osobą, z tą drugą osobą. E, ta osoba dla was tutaj bardzo będzie przyjazna, bardzo pomocna i mam takie uczucie, jak patrzę na te karty, że coś zacznie się u was dziać, coś nabierze szybkości, coś w końcu wprowadzicie w życie, nad czym się zastanawialiście bardzo, bardzo długo i właśnie coś zawsze było, co przeszkadzało, aby ten projekt czy ten pomysł w życie wprowadzić. I czy nawet to życzenie, aby się spełniło, tak? Zawsze coś było, co przeszkadzało i w tej chwili to się zmieni. Coś zacznie się dziać dla Was pozytywnie tutaj i yy, no i myślę, że uczucia tutaj będą odgrywały bardzo, bardzo dużą rolę dla Was, tak? Że nie będziecie w tym wszystkim sami i że ktoś właśnie tutaj Wam pomoże, aby, aby Wasze życie za, zaczęło nabierać kolorów, aby zaczęło również y, nabierać dynamiki i y, nowego kierunku dostało, tak powiem. Także moi kochani, wydaje mi się, że to będzie dosyć pozytywny miesiąc dla Was. Y, zobaczcie te możliwości, jakie Wam życie tutaj będzie dawało. Dostrzegajcie tą pomoc tej drugiej osoby i bądźcie wdzięczni, jeżeli ktoś właśnie taki się pojawi w Waszym życiu lub jest ten ktoś w Waszym życiu i podziękujcie za to, bo to jest takim skarbem, tak, jeżeli ktoś taki w naszym życiu jest lub się pojawi, bo tacy ludzie no niezbyt często właśnie się pokazują. Także wydaje mi się, że dla Was to będzie bardzo pozytywny miesiąc i życzę Wam również, żeby taki miesiąc właśnie był dobry, udany. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i do zobaczenia.